Siema, witam was w kolejnym odcinku. Na w dzisiejszym odcinku zbudujemy mój pokój na Survival Extreme na crafted kropka p l. No ale najpierw oprowadzę was po mojej bazie i mojego kolegi Lepicom. Tutaj jest pokój Lepicom. Tutaj jest taki hol główny. Tutaj są farmy. I ta baza ma dopiero trzy dni, więc jeszcze nie jest jakaś duża. No i tutaj jest drzewko. Dobra, więc to na tyle z oprowadzania, no i teraz idziemy budować mój pokój. Dobra, więc wykopię sufit i damy drewno. No i teraz kładziemy drewno. Kurde, zabrakło mi drewna, więc trzeba po nie iść. Dobra, jest noc, więc pójdę, jak się dzień zrobi. Dobra, zrobię łóżko. Dobra, więc przefarbowywujemy wełnę na niebiesko i robimy łóżko. Łóżko już zrobione, więc je kładziemy. Dobra, teraz robimy półpłytki, żeby otoczyć nimi łóżko. Dobra, więc otaczamy. No i chyba git to wygląda. Dobra, dodamy jeszcze jakiegoś kwiatka tutaj. No i jest git. Dobra, więc dodamy jeszcze jakiś obraz tutaj, bo trochę pusto na tych ścianach. Tak fajnie wygląda, więc tak zostanie. A no i Lepicom poszedł po drewno, bo on nie chce wam za bardzo okolicy pokazywać, no i gdzie jest baza. Dobra, Lepicom już przyniósł drewno, więc możemy kończyć sufit. No i chyba pokój już gotowy. Nawet nie tak źle wygląda. No i jeszcze zapomniałem drzwi dodać, więc je stawiamy. No i jeszcze tabliczkę dajemy. Dobra, już wszystko skończone. Dobra, więc dziękuję za oglądanie, no i jak się film podobał, to zachęcam do zostawienia subę i lajka, bo do końca roku lecimy po tysiąc subów, no i zapraszam was na mojego Discorda, linka macie w opisie, no i elo.